Witam Was serdecznie ze swojego P G R u. Na szczęście tutaj nie ma uszkodzeń. Tu tylko się ostały chwaściory. Haha. Ale Chris ma tutaj jeszcze miksturę, zaraz poczepię bańkami. No ale co ja biedny, to się tutaj zajadę ręcznie. No i tak tutaj, jak ta łąka była, to już jest tutaj dużo lepiej, jeśli chodzi o te. Ale zostało. Tu zostało, a dziwne, bo stąd startowałem od początku w tamtą stronę. No ale dobra. W tym roku to wszystko jest dziwne. Jak wam mówię, że tutaj chyba wyszło zachwaszczenie wtórne po deszczu. A tutaj tej lebiody też było sporo, także tutaj jeszcze się może nie udało. Orka, o, orka, oreczka, orunia. No ale kukurydza całkiem, całkiem, pomimo wszystko, jest tu całkiem fajna. Tu na dole jeszcze jej nie zwija w rurki, o, przytuli jej jeszcze kręci. Może taś ta tutaj coś by nie zagrało? No nie wiem. Może też tutaj ten pierwszy wjazd, no ale nie, no ciapa wymieszana, bo przyjechałem z najstarszej wsi na Dolnym Śląsku. Tutaj zrobić, tu było kółko dookoła, co wam mówiłem, i tu przejechałem chyba jeden raz w tą stronę. Zdążyłem wrócić. No i tak wygląda mamałyga na Świdnicy. No już taka do pasa bym powiedział. Sięga. Jak te liście, no to do dalej sięga niż do pasa. Także nie jest źle. No nic, Kricu się tutaj bierze za ręczny opryskiwacz. Idzie takiego mijaka, o, te właśnie babki zostały. To bylica, nie wiem, tak mi powiedział kolega, że to jest bylica. To jest bylica. Ach, korzonki przybyszowe ma, białe. Ale, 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 ale. Nie jest źle. Naprawdę, tutaj było widać, że te dwa, trzy deszcze przeszły więcej i to jest widoczne. Zobaczcie, jaki ona ma fajny, ciemny kolor. To moje są bardziej blade. No i nawożenie tutaj było około trzystu litrów R S M u. Tak, dwieście i stówkę później dolewałem, jak wariat tutaj szedłem. trzysta litrów R S M u. To nawożenie tu będzie na poziomie stu trzydziestu kilo w czystym składniku.
Zobaczymy. Zobaczymy. No ten pierwszy rok był trudny, może ten dla niej tu będzie łaskawszy, jeśli chodzi o plon na pewno. Bo mimo tutaj, że było zarośnięte, bo Pielak ma, wiecie, z tym, nie? Z monitorem plonu. No po prostu mniej więcej średnią podaje. Tam mamy rzepak w tle, już, już go tam ostro bierze. No i tu mówi, że na górze mu okazywało osiem dziewięć ton, na dole mówi, że było dwanaście. No to dwanaście ton w pierwszym roku, to wszystko takie zarośnięte. Może się tutaj poszczęści, że ta średnia się powtórzy, a może się zwiększy, bo te górki tutaj dużo lepiej chyba wyglądają w tym roku, aniżeli w tamtym. No bo w tym nie było tego opadu po posiewie i może się tutaj ta plantacja uratuje. A tak jak wam mówię, tutaj był ten deszcz, kiedy my sialiśmy, mnie zrzuciło, kiedy pryskałem, mnie zrzuciło. To tutaj intensywnie padało. On niby poszedł, ale on nas tylko tam złapał. Dosłownie załóżmy, to było pięć litrów, tam było może dwa u nas na P E G R. No, to biorę się tutaj za robotę i, i uszkodzeń na liściach nie widać. Pozdrawiam Was serdecznie, do usłyszenia, cześć. Witam Was serdecznie, haha, chyba najprawdopodobniej wtedy, co Wam nagrywałem tutaj film z kukurydzy, trochę się wiatr ruszył, niby jutro ma padać. Oby, bo tu już ją też podbiera. Ale dzięki temu stałe takie chwaściory, chodzę też w rządkach trochę. Widzę, że zostało tej, co się plącze, bluszcz. Kurde, przed chwilą co sobie mówiłem, cały czas nazwę, a teraz film to zapomniałem. Ale najgorzej, że lebiody zostało. Zobaczcie, jak to kurde, i tak chodzę i tak psi, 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 psi. Dobrze, że jednak w Krukowiaku zostaje tej wody. Do zera nie wysysa, już wiemy chyba po co. Dla polskiego rolnika idealne rozwiązanie. Bo później mamy gotowy produkt. No. No i teraz możemy sobie coś porównać. Plantus Clooney. Plantus Clooney. Jednak dobrze wtedy widziałem. Mówiłem, że to było dwa hektary. Mówi, tak wcześniej myślałem, że to tam było to przecięcie. Ale nie, tu jest. Zobaczcie. Jak idealnie. Tu jest Plantus, tu jest Clooney. Widzicie, ile jest wyższy Clooney? Kurde, jest bardziej odporna na, na niedobory wody. Tak to wygląda. Tu już tego mojego Plantusa zwija ostro na tej piątce. Będę trochę nagrywał, trochę będę się psikał. Pewnie zaraz telefon zadzwoni, bo już miałem dwa połączenia. To zadzwoni trzeci raz.
No. I Clooney też już go podbiera. Też już się zwija, ale dzisiaj mamy trzydzieści stopni. Ale jak ręką odciął, nie? Zobaczcie. Plantus sobie gorzej radzi. Tam już widzę też te liście się pozwijały na tych pagórkach. I zobaczcie, Clooney. No i mówiłem, że to przypadkowa odmiana. Ja się nad nią troszkę zastanawiałem. Myślę, myślę, a to na ciężkie ziemię gdzieś tam, coś tam. Kurde, no dzisiaj wygląda dużo lepiej aniżeli Plantus. Jest idealnie odcięcie. Można może gdzieś tu jeszcze pojedyncze nasiona Plantusa się też na pewno zdarzyły. Choć Pielu mówi, że się skończyło praktycznie na zero. No i trochę tutaj zostało tego. Jakiejś trawy, bo tu ten, ten już deszcz mnie złapał na tym pagórku. I jednak gdzieś tam poprzepuszczało. No nie jest idealnie czysto. No, mogę wam od razu powiedzieć, że nie jest. No i tak chodzę sobie i tak sobie dolewam. No. Szczególnie lebioda została. To śmieszne, bo ona taka mała. Nie wiem, czy ją w ogóle widać. No, ale tutaj na tym Clooneyu nie ma objawy. No i objawów i jest wyższy. Mimo że tu jest na piątej klasie, on jest wyższy niż ten Plantus, co jest na dole. Tylko jak wam mówiłem, Plantus on nie rośnie bardzo wysoki. W tamtym roku chyba dwa i pół metra osiągnął. Może być, że Clooney jest genetycznie wyższą odmianą kukurydzy, załóżmy trzy metry, i goni. Ale goni w ten sposób, że na nim nie widać jeszcze niedoborów wody. Także jest różnica tutaj diametralna, jeśli chodzi tu, a tu. I to jest idealnie widać po rządkach, które tutaj są. No musi podwiewać, no musi, nie? No. No to dobra, tyle wam chciałem tu powiedzieć dzisiaj ze Świdnicy. Z moich obserwacji wynika, że Clooney lepiej sobie radzi na tych lżejszych ziemiach, aniżeli Plantus. To już jest jakiś tam, no jest tej lebiody, nie wiem dlaczego to tak przepuściło. Przecież środek to globowo nalistny. Tu jeszcze ten deszcz mnie jeszcze nie, mnie nie złapał. Tak można powiedzieć, że tej lebiody wyszło powtórnie jak skurczysyn. Aż głupio, zobaczcie. Wszystko lebioda. Ta by malnie opryskiwacz nie pryskał. A nie wiem, czy jestem w stanie to obsikać. Już mi się też oprysk kończy. Także przelecę tak o. Coś tu powstrzymuję. Coś tam przelecę sobie. Tak co, którąś po, po ciantorze. Jest i wciul. No i nie wiem, no. Czy to dawka była już zbyt mała, jeśli chodzi o lebiodę.
Ciężko mi powiedzieć, bo na dole była ta dawka, pierwsze kółko i też została, też powychodziła gdzie niegdzie, może nie taka duża. Nie wiem, może tutaj belką mi zatrzęsło też, też tak może być. Może być wiele czynników, ale no aż nie wierzę aż w takie epicentrum, że tak nie zatrzęsło, bo też ja nie grzeję po dwanaście czternaście na godzinę. No i tak wygląda dzisiaj Clooney. Lepiej sobie radzi, jeśli chodzi o, o Plantusa. Pozdrawiam, do usłyszenia, cześć.